Siemano, z tej strony MDL, a tutaj jest drugi odcinek z Zagrajmy w Super Meat Boy. Fuu, dużo się działo. No może nie dużo się działo w poprzednim odcinku. Tutaj mamy już 5, przeszedłem już na odcinku i teraz kolejne 5. Nie wiem, co nas czeka, nie grałem w to, więc lecimy! Wow, no to nieźle. To jedziemy. Trochę będzie tego. To się dopiero pewnie później zacznie ruszyć. No, nie, nie ruszało się. No, bardzo dobrze. Udało się. Dobra, jeden przeszliśmy. A, to by się przydało, czekaj. Fuck. Czekajcie, jakby to wykombinować. Przydałoby się tak zrobić, żeby... Aj, kurde. A, fuck. Shit. Aj, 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 aj. Trochę za wcześnie. Aj, ja. Aj, no dobra. Bardzo się... Aj, bardzo potrzebne są te plasterki. Nie wiem w ogóle, do czego one są, ale mogą być fajne. Jeżeli tak autor zrobił, że robi tam ten plaster, to powinno się dać przejść, ale ja tego już teraz nie będę robił. Fuck, co to było? Fail. O, i lecisz, pięknie. Już jedno przeszliśmy. Dobra. O, fuck, dobra. Trochę problemu z tymi kolcami. No nie, dobra. <laughs> Jeszcze raz. Odcinki są bardzo krótkie. A pierdziele. Nie wczułem się w grę, tylko z wami gra. Dobra, jeszcze teraz się ogarniam i gram porządnie. Dobra. No nie! Ja. Znowu. A, myszka niepotrzebnie. To ja... Fuck. Prawie. Oberwałem. Zła strona. Kurde, cały czas zwa... No. Dobrze, że gadam. O, fuck. I tutaj... Ach, dobra. To może zacznę o czymś mówić. Może zacznę o czymś mówić. Odcinki są krótkie, tak jak widzieliście. Odcinek ostatni trwał 7 minut. On był jeszcze i tak dosyć długi w porównaniu do tego, co dzisiaj pewnie będzie. Dzisiaj będzie tak krótki pewnie. Ale chciałem poruszyć jeden fajny temat. Stosunku subskrypcji. Powinienem zrobić na to Specjalny, jak to się mówi, specjalny odcinek informacyjny. Ale mi chodzi o subskrypcję, a dokładnie to o ludzi, którzy mnie subskrybują. 5 osób mnie subskrybuje, za to bardzo dziękuję. Czyli tak, znalazł, z tego co widziałem, to Kamil, jak to było? Kamil dzisiaj mnie zaczął subskrybować. Dzisiaj dwa filmy się właśnie... O fuck, o fuck. Dobra, źle to pojechałem. Kamil Sztychowski? Tak, Kamil Sztychowski. Nie dzisiaj, tylko dzisiaj to Marcin Szlachter. Przepraszam, jeżeli źle to wymówiłem. No prawie, dawaj, yeah, pięknie. I bardzo za to przepraszam, że źle wymówiłem. I 6 dni albo 5, już nie pamiętam konkretnie, dostałem subskrypcję od Kamila Sztychowskiego chyba. Za to bardzo tym osobom dziękuję. Jeszcze dwa komentarze dostałem od Marcina właśnie z powodem w pierwszym filmie, dzisiaj właśnie to przeczytałem, w pierwszym filmie, zaraz mu odpowiem, w pierwszym filmie dostałem komentarz, że on lubi oglądać osoby, które dobrze nagrywają. Nie lubi strasznie tego, jak ktoś nagrywa i myśli, że jest fajny. Nie wiem, czy miał na myśli, że taki jestem, czy ja taki nie jestem. Nie wiem, to już jego zdanie. Jeżeli nie podoba mu się ten, to już nie jego wina. To nie podoba mu się, to spokojnie, nie musisz mnie subskrybować. Powiedział, że subskrybuje mnie dlatego, że przyda byłaby mi się jego subskrypcja. Nie wiem, o co w tym miało chodzić, ale chyba chodziło mu o to, żebym tak to zrozumiałem, że żeby dostał więcej subskrypcji. On mnie zasubskrybował, żeby dostać ich więcej. Nie wiem, czy tak to chodzi. Ktoś tam mówił kiedyś, oglądałem sposoby, jak się wybić. Często robię takie testy, jak to zrobić. Nic mi z tego nigdy nie wychodzi. Czasami montowałem filmy, Camtasia mi nie działa, programy żadne. Więc nie za dobrze. Ale teraz to jest gra, więc gramy ostatni poziom już dzisiaj. Wow, to będziemy go przechodzić. No i bardzo dziękuję Kubie 26777 za to, no, za to, że mnie subskrybuje i ma fajny kanał. Opłaca się do niego podejść i sprawdzić tam. Chcecie, to zobaczcie. No i to chyba wszyscy to mnie subskrybują. Nie, tam są 3 osoby? Nie wiem. I jedna osoba, Igor Kasztan.
Nie będę się śmiał z jego nazwiska ani imion. <laughs> Ja pierdzielę. Nie będę się śmiał, jak się nazywa. Każdy się nazywa tak, jak powinien. Tak jak ma nazwisko i imię, z tego się nie powinno śmiać. Tak samo jak się nie powinno śmiać, tak jak niektórzy mówią murzyni. Ja nie mówię murzyni, tylko czarnoskórzy. Czasami mi się wymsknie, jak coś. Ale to tylko czasami. Jak już... No, o Jezus. Fail. Nie wiem, pewnie długo to będę przechodził. Dobra, nieważne. I to jest tak jak z takimi ludźmi, co mówią zamiast czarnoskórzy murzyni. Nie podoba mi się to za bardzo. To żadnej kultury. Tak jak ja bym do mamy powiedział przekleństwo. O Jezus. Coś podobnego. To co w tym jest? Ojej. Fuck. Dobra, lecisz. O! Już 7 minut, tak jak wtedy. Chciałem dociągnąć max do 10 minut. Dociągam filmy. Filmy z Meat Boya, gameplaye. 10 minut. Taką mam zasadę. Taką sobie ustaliłem teraz. Głupia pewnie, nie? Mam problem z nagrywaniem. Malutki. Coś mi tam się zwaliło z programem. I nie mogę nagrywać więcej niż 10 minut, bo obliczyłem sobie i to będzie nie może mi więcej zajmować niż 10 megabajtów. I żeby nagrywać te 10 megabajtów, to ja muszę max 10 minut. Więc no to można powiedzieć, że to jest bardzo dużo. Może to nie jest bardzo, tak bardzo, bardzo dużo miejsca, ale to trochę tam na to coś tam by... Fuck. Mam 1,5 minuty na skończenie odcinka, na to przejście. Dalej nie robię, dalej robię ten, już koniec. Fuck. Ah, denerwuję się. No nie. No, fuck. Dobra, i bardzo dziękuję tym osobom za subskrypcję. Zaraz może przejrzę, jak mają jakieś kanały. O, o. O nie, to już koniec. Z tobą. Jeżeli mają jakieś kanały, to zaraz do nich zajrzę. Nie sprawdzałem dokładniej. <sighs> Fuck.
Ah! Dobra. Widać, dobra, ja się będę z wami już tutaj żegnał. Odblokowałem kolejne 5. Nie będę tego teraz, przejdę to później. Dobra. To ja się z wami już teraz żegnam. Do zobaczenia do następnego odcinka z Super Meat Boya i z czegokolwiek. Bardzo dziękuję tym osobom. I możecie zapamiętać moje słowa, jak chcecie. Więc do zobaczenia, do następnego odcinka.